Cześć, to ja Kamil, a oto moja grupa projektowa Maciek i Piotrek. A oto efekty naszej trzymiesięcznej pracy. Tablice przy zespole szkół numer cztery w Jaworznie. Mamy nadzieję, że dużo ludzi z tego skorzysta. Jest to pierwsze, pierwsze tak zebrane informacje na temat Dąbrowy Narodowej.
Wzbudzać duże zainteresowanie.
Tak.
Wielkie nadzieje pokładamy.
Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. Tamta trzecia tablica jest o przyrodzie.
Piotrek nie posłuchał.
Tutaj druga jest ogólnie o historii, której dalszą część i rozwinięcie jej można znaleźć w naszym przewodniku, który będzie dostępny za niedługo w bibliotekach. A trzecia to jest mapa oprowadzająca po trasie. Jest to projekt realizowany w ramach projektu Korba.
Oczywiście, i oczywiście zapraszamy na szlak.
Koledzy razem. Zapraszamy na szlak!